Siemandero wszystkim, witam w nowym odcinku z Forzy Horizon pięć, z nowej playlisty, z nowym zadaniem. E, standardowo zaczynamy od zadania w poszukiwania skarbu. Mamy lato, mamy całkowicie nową serię, mamy nową playlistę, więc lecimy z koksem. E, I mamy poszukiwanie skarbów, szybka ścieżka. Podpowiedź skarbu: przestań się bawić i bądź pierwszym kierowcą, który doprowadzi swoją zabawkę do mety. I teraz tłumaczę, co tu trzeba zrobić. Trzeba zrobić to, żeby wygrać wyścig drogowy, nie uliczny, drogowy, i trzeba zaliczyć to torową zabawką. Ale zanim zaczniemy, kurczę, e, dalej, to już wam mówię, e, że możecie połączyć trzy rzeczy w jedno, więc tak naprawdę robimy sobie te mistrz... tylko żeby tu nie zasłaniało, no trochę będzie moja kamerka zasłaniała. Mistrzostwa sezonowe to jest historia zabawki torowej. Tutaj przesunę teraz na środek. E, historia zabawki torowej i tam wygrywamy K T M X-Bow. Jeżeli ktoś nie ma na przykład żadnej torowej zabawki, to może zrobić sobie te mistrzostwa i w tym momencie zdobywa tą e, zabawkę torową i dzięki niej może sobie zaliczyć od razu Forzaton tygodniowy i wystarczy mieć K T M a, przejechać się, zdobyć dwanaście gwiazdek w fotoradarach, co tam jest, zdobyć pięć umiejętności skoku i później czwarty rozdział tego zadania jest, żeby wygrać zwycięstwo w wyścigu drogowym. I w tym momencie po prostu macie jedno zaliczane, zaliczacie wyścig drogowy i w tym momencie zaliczacie połowę tak jakby zadania ze skarbu, bo jak zaliczymy drogowy, to dopiero będziemy mieli podpowiedź, gdzie jest skarb. A jak ktoś się nie chce w to bawić, to po prostu bierze jakąś zabawkę torową, czyli wchodzimy na przykład w samochody, zmień samochód, robimy selekcję i prawie gdzieś tam na samym dole e, będą zabawki torowe, tak? Albo i nie. Albo już przeleciałem. A, torowe zabawki, a zabawki torowe. No, torowe, torowe zabawki i tak naprawdę możecie sobie przejechać ten wyścig drogowy, którym autem chcecie w garażu, który macie z tych torowych zabawek. Więc no już dowolna sprawa. Wchodzimy jeszcze sobie w mapkę i wybieramy na przykład jakiś wyścig drogowy, tak? Czyli coś takiego z niebieskim znaczkiem. No to sobie na przykład, nie wiem, no zaliczymy ten tutaj. Szybka podróż i startujemy wyścig. Trzeba go oczywiście wygrać.
Pyk, solo. Dobra, lecimy. Ja was oczywiście nie będę zanudzał pełnym wyścigiem, tylko po prostu zapauzuję sobie nagrywanie, bo ja wiecie, że ja nagrywam ciągiem i wrzucam z, niepocięte filmy, żeby było wszystko kurde czarno na białym, ale no to nie będziemy przecież e, ogrywać całego wyścigu, więc tak naprawdę dla was to będzie mrygnięcie okiem, a ja podejrzewam, że spędzę trzy minutki na tym wyścigu i widzimy się za sekundę. Dobra, jesteśmy, coś mi się tam kurczę zwiesiło, oczywiście jak na złość. Dojeżdżam do mety i zaraz zobaczymy, czy nam zaliczy. Pyk. dwie minuty trzydzieści dziewięć sekund. Polecam ten wyścig, bo on jest kurde bardzo szybki. E, przyjemnie się go jedzie. No dobra. To zobaczmy, czy nam zaliczy zadanie i pokażę, gdzie jest skarb. No i oczywiście, czy kurczę nie będzie nic zwalone i będziemy widzieli skarb. Wyzwanie skarbów ukończone, naciśnij X. Eee, o, mamy podpowiedź. Pyk. Jest to tutaj na dole, po prawej stronie akurat wyścig skończyliśmy tutaj, więc mamy bardzo blisko. Eee, I mamy też tutaj podpowiedź w postaci tego, że zmienił się obrazek i widzimy mniej więcej, gdzie jest skarb. Jest bardzo duża podpowiedź, bo jest Apex, ta tablica u góry, więc no łatwo się domyślić, gdzie stoi skarb. No i dobra, no to sobie zaznaczymy na mapce G P S-em i to jest właśnie ten Horizon, przystanek Horizon Apex, bo właśnie teraz wszystko bazuje w tej playliście na tym Apexie i polecam sobie, polecam wam dojechać w to miejsce przed tym rozwidleniem, tylko właśnie od drugiej strony. Więc mamy kawałek do przejechania. Już nie będę się respił, mogłem się zrespić, ale sobie pojeździmy.
Kurde, jaki tłok, ja pierdzielę, na cztery auta się wyprzedzają. Ulica dwupasmowa, a ci kurde cztery rzędy robią. Oczywiście zrobimy sobie zdjęcie, bo drugiej, drugiej okazji już nie będę miał. <laughs> No i dobra, dojeżdżamy do celu.
You have arrived at your destination.
Tak, osiągnęliśmy cel i widzicie tą tablicę Apex. I mamy skarb po lewej stronie. Ja już tutaj zajeżdżam tak, żeby mieć... Ua! Ale już bym, kurde, przywalił. Wchodzimy w zdjęcie. <laughs> I mamy torową zabawkę i skarb i napis Apex. O, teraz to ta. Więc takie sobie zdjęcie zrobimy na miniaturkę. Ja już tutaj robię print screena. Hops, wychodzimy i zaraz zobaczymy, czy nam zaliczy zadanie. I sto Forza Pointów wpadło i zadanie zaliczone. Niech wyskoczy tylko nam zaliczone, czy nie zaliczone? O kurde, nie, nie wyskoczyło. <laughs> Dobra, zobaczmy sami, czy nam za-, zaliczyło w playlista. I zadanie zaliczone, więc jak pomogłem, zostaw łapkę, jesteś nowy na se-, na kanale, zapraszam, kurczę, zostawić subskrypcję i zapraszam na Discorda. Strzałeczka do następnego, cześć.